Robię paczkę dla kuzynki na urodziny do Polski z Ameryki, także zaczynamy od wyboru idealnego pudełka. Czyli jak to jest nie ogarnąć jeszcze po przeprowadzce. Ok, jako główne prezenty to będzie portfel z Gucci i okulary z Dolce Gabbany. Oczywiście wszystko jest oryginalne. Ja nie kupuję żadnych podrób ani nic. Są to oryginalne rzeczy, po prostu z drugiej ręki. Jeżeli chodzi o paczkę, co tutaj włożyłam? Więc tak, moje ulubione żelki o smaku arbuza. Dwa balsamy do ciała z Bath and Body Works. Tutaj mamy jakiś pink cashmere, a tutaj mamy sweet cinnamon pumpkin. Także takie fajne. Co my tutaj jeszcze mamy? Mamy tutaj trzy opakowania tych um, takich, a nie wiem, jak to się mówi, takich markerów do zmywania plam. Wiecie, o co chodzi? Kolejne słodycze, czyli te znane Kisses. Jak mam być szczera, sama nigdy ich nie próbowałam, ale każdy je poleca, każdy mm, tak jakby wysyła je do Polski, więc pomyślałam, że wyślę. Oczywiście Reese's, najlepszy chyba amerykański słodycz. O! Tutaj mamy M and M'sy Minis, są przepyszne, naprawdę uwielbiam je. A wysyłam też sosy. Co ciekawe, wysyłam tutaj honey mustard, czyli musztarda miodowa, nie wiem, jak to się mówi. Czy macie też coś takiego w Polsce, czy nie? Oczywiście klasycznie wysyłam ranch, uwielbiam ranch. A co my tutaj mamy dalej? Wysyłam mój ulubiony sos, naprawdę kocham ten sos. Jest to te chipotle z tej firmy, nie wiem, co to jest za firma, ale polecam ten sos, można go kupić w Publixie. A oczywiście Chick-fil-A sos, och, kocham go, po prostu kocham go z tym chipotle i jem zawsze do frytek, takie moje, taki mój dwupak do frytek, że tak powiem. No i oczywiście wysyłam jeszcze Tostitos, czyli to jest do takich chipsów, chrupków, taki a, sos, nie wiem, jak to się w sumie mówi. No taki, takie, takie coś do, do chrupków, tak? Przepyszne, polecam, a jest to medium, czyli nie jest taki za ostry, jest taki medium, naprawdę jest przepyszny, polecam. No i jeszcze jedna rzecz. To już jest dla Oliwii, czyli dla mojej kuzynki córeczki. Taka zabawka, mam nadzieję, że jej się spodoba. Dajcie znać, co myślicie o takiej paczce i będę jeszcze jedną wysyłać dla jeszcze innej kuzynki, także no, czekajcie tutaj.